Serwus, z tej strony Malinowy Nos. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj zajrzymy do miodków pitnych, które nastawiałem jakiś czas temu. I widzicie tutaj przede mną 4 damy 3-litrowe z miodami smakowymi. To jest miód kawowy, miód owocowy na bazie soku z porzeczki, miód kakaowy i miód czekoladowy z papryczką chili, z papryczkami chili. Także 4 smaki, są to wszystko trójniaki, czyli jak powstaje trójniak? Bierzemy jedną część miodu i dwie części wody. W sumie są 3 części i z tego powstaje trójniak. Im mniej miodu, tym wtedy mniej. Na przykład czwórniak to jest jedna część miodu do 3 części wody, czyli litr miodu i 3 litry wody. I wtedy z tego nam wyjdzie czwórniak tak zwany. Oczywiście im miodu więcej, tym ciężej może być fermentować to i więcej czasu potrzeba, żeby ten miód się ułożył i wyfermentował. Miody te nastawiam w lutym tego roku. Oczywiście zerknijcie sobie na poprzednie odcinki, pierwszą i drugą część, jeżeli jeszcze nie widzieliście, co się działo z tymi damami. Więc mamy już pół roku. Widzicie, ładnie wyglądają, przynajmniej te trzy, bo ten miód z czekoladą wygląda jak wygląda i jego dziś na pewno nie ogarnę, bo trzeba go będzie jeszcze zlać z nadosadu od góry i od dołu, ale te trzy może się uda. Skosztujemy i mam też przygotowane butelki półlitrowe zakręcane. To jeżeli będzie wszystko ok, to przeleję, zabutelkuję te miody. 3 na pewno, może 4, zobaczymy. Będę chciał je zlać z nadosadu, który gdzieś tam się delikatnie zebrał na dnie. Bardzo apetycznie wyglądają te miody. Skosztujemy je zaraz. Mam przygotowany słój, wężyk. Także po kolei będę je zlewał z nadosadu, kosztował, ewentualnie butelkował od razu. Mam tutaj też przygotowany tegoroczny miód akacjowy, który dostałem ostatnio od winiarza, który był u mnie z żoną po butelki, także bardzo dziękuję za ten miód. Babcię poczęstowałem, babcia mówi, że przepyszny miód. Swojski miód z pasieki to swojski, także jeżeli byśmy chcieli taki miód dosłodzić właśnie, który mamy, bo te miody, pamiętam jak kosztowałem w drugiej części, one już były wytrawne, drożdże zjadły cały cukier, także one nie są słodkie. Jeżeli chcielibyśmy miód słodszy, to można by spróbować dosłodzić miód dodatkowo miodem, oczywiście nie cukrem, niczym innym, tylko jak miód, to miodem. Tylko wtedy, jeżeli dosłodzimy takim miodem, to musimy jeszcze poczekać, bo się zrobi mętny zapewne, możliwe, że jeszcze będzie delikatnie pracował, więc wtedy jeszcze warto zostawić w takiej damie na jakiś czas. Ale jeżeli chcemy dosłodzić, to jest taka możliwość.
Także biorę wężyk. Zaczniemy od tego najbliżej mnie, najładniejszego miodu owocowego z sokiem porzeczkowym. Także zlewam miód i zaraz wracam. I miód pitny owocowy mam już zlany z nadosadu tutaj w tym słoju. Tak się prezentuje, ładnie wyklarowany. Kolorek taki bledziutki, mógłby być troszkę intensywniejszy, ale wygląda bardzo ładnie. Faktycznie jest wytrawne. Cukru tu już nie ma, miodu tu już nie ma. Delikatnie czuć te owoce, ten sok. Jeżeli chodzi o miody, jakich użyłem, to w pierwszej części chyba informowałem, więc zerknijcie sobie. Mam niepodpisane, tam były różne miody, więc różnych miodów używałem do tych nastawów, do tych miodów pitnych. Także teraz sobie nie przypomnę. Bardzo dobry. Bardzo dobry. Nadający się do butelkowania, dlatego mam przygotowane butelki półlitrowe zakręcane. I zabutelkuję ten miód od razu, zanim się zabiorę za kolejny. Bo już jest ok. Już może wylądować w butelkach. Dosładzać go nie będę. Niech będzie taką wersją. Dobra, także przystępuję do butelkowania. I pierwszy miód mam już zabutelkowany, ale chciałem jeszcze poruszyć temat tutaj tych pierścieni przy nakrętkach, jak już mamy butelki zakręcane. Bo teraz w tym momencie, kiedy mamy butelkę zakręconą, to możemy ją odkręcać, zakręcać i jest ok, będzie wszystko ok. Ale tutaj na dole jest pierścień, który możemy docisnąć, żeby było oryginalnie zamknięte jak w sklepie. I do tego służą takie proste urządzenie służy, które można u nas dostać. Jak działa takie urządzenie? W bardzo prosty sposób. Zakładamy na butelkę, na nakrętkę mocno, równo. Przyciskamy i obkręcamy najlepiej w drugą stronę. W drugą stronę jak zakręcamy, żeby się nakrętka nie odkręcała. Kręcimy, kręcimy i gotowe. I w tym momencie ten pierścień na dole jest dociśnięty i teraz jest oryginalnie zamknięta, nie odkręci nam się, a po odkręceniu ten pierścień zostanie przy butelce. Także tak postąpię z pozostałymi Mamy wtedy oryginalnie zamkniętą butelkę. Proszę bardzo. Druga. Jak w sklepie. I jest wtedy super. Można nie dociskać tego pierścienia, wtedy normalnie będzie można zakręcać, odkręcać. Ale tak wtedy mamy oryginalnie i jest super. Także takim prostym urządzeniem, proszę bardzo. I miód pitny mamy gotowy. Pierwszy. Także odstawiam te butelki i bierzemy się za który? No ten, który tu jest, czyli kawowy. Miód pitny kawowy. Zlewamy z nadosadu i zobaczymy, jak się ma. Jeszcze miałem wspomnieć o jednej rzeczy. Jak już mamy takie butelki, akurat nakrętki mam srebrne, bo nie mam innych przy sobie. W każdym razie jest coś takiego jak kapturki termokurczliwe. Stosuje się je głównie do win, ale do nalewek jak najbardziej też ich można używać. Zobaczcie. Są w różnych kolorach. Zobaczcie, jak się zmienia wygląd butelki. One oczywiście są niezgrzane. Teraz trzeba by je skurczyć albo przy pomocy temperatury, czy jakąś opalarką, albo włożyć butelkę na chwilę do wrzątku. I wtedy on się fajnie do butelki skurczy i mamy wtedy takie ładne butelki. Kolorem możemy dopasować, czy chcemy złotą, czy pomarańczową. I wtedy etykieta do tego i mamy piękne butelki. I taki miód pitny jest wtedy poszukiwany. Także naprawdę kapturek, etykieta, ładna butelka i naprawdę apetycznie już wygląda sam trunek z zewnątrz, a co dopiero po skosztowaniu. Także kapturki też są bardzo fajną opcją. Bardzo, bardzo upiękniają butelkę. Jeżeli chcecie wziąć na prezent komuś, to jak najbardziej. Ale ja nie będę kapturków zgrzewał, bo mam miody do ogarnięcia, także może później to zrobię. Na razie biorę się za drugi miód i zlewamy kawę. I kawę mam zlaną. Prezentuje się tak. Też ładnie wyklarowana. Ładny kolorek. No, kawę czuć. No, jest kawowa. Mocno kawowa. Mocno kawowy miód. Też wytrawny, też bez cukru. Bardzo fajne. Kawy mógłbym dać troszkę mniej tutaj. Mogło być, no wydaje mi się, że można by... Ja parzyłem w ekspresie wtedy. Można by troszkę mniej, żeby ten miód był bardziej wyczuwalny.
Ale też bardzo dobre, kawowe, ciekawe, pobudzające. Jest ok. Jak najbardziej jest ok. Także przystępujemy do butelkowania. Do kawy przygotowałem kapturki czarne. Także kawa będzie z czarnymi kapturkami. Myślę, że będzie spoko. Także butelkuję i zaraz wracam. Dwa miody mamy ogarnięte. Bierzemy się za trzeci. Wyglądający też ładnie miód pitny z kakao. Zlewamy, kosztujemy i butelkujemy. I miód pitny kakaowy tak się prezentuje. Bardzo podobnie jak kawowy, może troszkę bladziej pomiędzy tym owocowym a kawowym. Też ładnie wyklarowany, też apetycznie się zapowiada. O, pachnie miodowo, słodko. Bardzo miodowo. Tamte poprzednie dwa nie były tak miodowe w zapachu jak ten. Ciekawe. Bardzo miodowy, jakby był słodki. Skosztujmy. No, słodki nie jest. Może nie mega wytrawny. Może ciut cukru, miodu jeszcze zostało. Kakao jest takie wyczuwalne, bo niewyczuwalne, mało wyczuwalne. Najbardziej miodowy miód z tych trzech akurat. Ten jest bardzo kawowy, ten jest lekko owocowy, a ten jest bardzo miodowy. Nie wiem, jaki to był miód, ale chyba był bardzo dobry miód. Zdecydowanie najbardziej miodowe wino, najbardziej miodowy miód pitny z tych trzech. Bardzo dobry jest. Nic tu nie zmieniam. Bardzo jest dobry, bardzo miodowy. Delikatnie może kakaowy, ale tak naprawdę praktycznie niewyczuwalne jest to kakao, więc może to i dobrze. W sumie nawet fajnie. Także jest ok. Zabutelkuję i zaglądamy do ostatniego.
I po zabutelkowaniu kakaowego miodu zlałem od razu ten czekoladowy z nadosadu, także pozbyłem się części tych frakcji. Tu jeszcze niestety od góry też pływały jakieś resztki czekolady, więc tutaj najwięcej było tego marasu. I tego absolutnie jeszcze nie zabutelkuję, bo tu jeszcze jest dużo osadu w miodzie. W smaku też wytrawne. Miód czekoladowy myślę, że dobrze, żeby był troszkę słodszy, więc myślę, że później pół takiego słoika może miodu rozrobię i dodam, żeby ten ostatni miód był jednak słodszy. Niech czekolada będzie na słodko. Ale w smaku jest ok. Smakuje ok, jest dobry, tylko jednak lepszy jak będzie słodszy moim zdaniem, ten czwarty już. Ale ja go zostawiam teraz w tym słoju. On się musi jeszcze wyklarować. Niech ten osad osiądzie na dnie, dosłodzę go może i to już poza kamerami ogarnę, już nie będę tego pokazywał, bo tak naprawdę nie ma co. Kapturki termokurczliwe zgrzeję później, żeby pasowały i trzymały się ładnie. No i miody, jak widzicie, prezentują się bardzo ładnie, bardzo apetycznie. Etykietki jeszcze jakby dorobić, to już by było super. Warto działać z miodami, bo są zdrowe, tylko pamiętajcie, miody tylko z pasiek, a nie z marketów. Te marketowe tanie, może i są tanie, ale niestety coś za coś. Wiecie, jak to jest. Tanie, ale albo na cukrze, albo z Chin, albo nie wiadomo co. Raczej nic dobrego, więc jeżeli zależy Wam na dobrym produkcie, to zaopatrujcie się w miód w pasiekach. Ja Wam dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że ktoś wytrwał do końca tego odcinka. Trzymajcie się. Serwus!